Czasami wybór pomiędzy pizzą a sushi może być powiązany z powstaniem nowego wszechświata. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy bowiem o wieloświatowej interpretacji mechaniki kwantowej. Ta interpretacja zakłada możliwość istnienia nieskończenie wielu wszechświatów z nieskończoną liczbą naszych kopii. Zerknijmy zatem bliżej na to fascynujące zagadnienie. Myśl, że istnieje wiele wersji ciebie istniejących w niezliczonej liczbie światów, jest daleka od naszego intuicyjnego doświadczenia. Wydaje się bowiem, że każdy z nas jest tylko jedną osobą, która żyje tylko jednym życiem, budząc się każdego dnia w tym samym, jedynym w swoim rodzaju świecie. Naukowcy od lat zastanawiają się nad ideą tzw. wieloświata, hipotetycznego zbioru wszelkich możliwych wszechświatów. Według tej koncepcji nasz wszechświat byłby tylko jednym z wielu wszechświatów, jakie istnieją. Kosmolog Max Tegmark rozróżnia cztery możliwe typy wieloświatów. Dziś zajmiemy się tylko jednym z nich, znanym jako tzw. wieloświatowa interpretacja mechaniki kwantowej. Mechanika kwantowa została stworzona w 1925 roku niezależnie przez dwóch fizyków, Wernera Heisenberga i Erwina Schrödingera. Mechanika kwantowa jest podstawową teorią fizyki, która dostarcza opis właściwości fizycznych przyrody w skali atomów oraz cząstek subatomowych. Wcześniej stosowana mechanika klasyczna zakładała, że np. elektron to punkt, który ma pozycję, lokalizację w przestrzeni i który porusza się gdzieś z prędkością, dzięki czemu możemy przewidzieć, co się stanie dalej. Według mechaniki kwantowej elektron to fala, która posiada tak zwaną funkcję falową. Elektron znajduje się w niezdeterminowanej superpozycji, czyli w wielu miejscach jednocześnie. Kiedy spróbujemy go zaobserwować za pomocą fali światła, to dojdzie do redukcji funkcji falowej, a elektron znajdzie się w pewnym punkcie w przestrzeni. Dokonanie aktu obserwacji zmienia funkcję falową drastycznie i nieprzewidywalnie. Tę sytuację dobrze ilustruje eksperyment myślowy znany jako kot Schrödingera, odnoszący mechanikę kwantową do stanów makroskopowych. Wyobraźmy sobie bowiem, że zamykamy kota w pojemniku. Do środka wkładamy także źródło promieniotwórcze w postaci jednego nietrwałego atomu, który w wyniku rozpadu emituje cząstkę promieniowania jonizującego oraz detektor promieniowania, który w chwili wykrycia cząstki uwalnia trujący gaz. Po upływie czasu połowicznego rozpadu charakterystycznego dla danego atomu istnieje dokładnie 50% prawdopodobieństwo, że kot jest martwy i takie samo prawdopodobieństwo, że kot jest nadal żywy.
Jeśli nastąpi radioaktywny rozpad i licznik go zarejestruje, zostanie uruchomiony mechanizm, który uwolni truciznę, a kot zginie. Jeśli rozpad nie będzie miał miejsca, kot nadal będzie żył. To wydaje się dość oczywiste. Jednak z opisu kwantowo-mechanicznego wynika coś zupełnie innego. Otóż przed otwarciem pojemnika kot jest jednocześnie zarówno martwy, jak i żywy. Jako obiekt kwantowy znajduje się on równocześnie w każdym z możliwych stanów, czyli superpozycji. Dopiero otwarcie pojemnika i sprawdzenie jego zawartości redukuje układ do tylko jednego stanu. Następuje załamanie funkcji falowej kota i kot przyjmuje jeden konkretny stan. W tym przypadku są tylko dwa możliwe stany, kot jest martwy albo żywy. Przed otwarciem i pomiarem stan kota jest fundamentalnie nieokreślony. Pomiar rozstrzyga jego los. Występowanie superpozycji stanów jest zjawiskiem powszechnym w świecie mikroskopowych obiektów. W mechanice kwantowej dużym problemem jest to, że w gruncie rzeczy pomiar zmienia funkcję falową w sposób całkowicie nieprzewidywalny. Nie wiadomo, jak właściwie do tego dochodzi i nie można przewidzieć, czy kot żyje, czy też nie żyje. W latach 50. XX wieku młody Amerykanin postanowił rozwiązać ten problem. Hugh Everett III był amerykańskim fizykiem. Podczas studiów na Wydziale Fizyki na Uniwersytecie Princeton Everett zastanawiał się nad problemem superpozycji stanów kwantowych. Nie chciał zaakceptować tego, że pomiar zmienia stan małych obiektów tak, że przybierają tylko jedną przypadkową wartość. Everett spędził nad tym zagadnieniem długie godziny. W końcu przyszło jednak długo wyczekiwane olśnienie. Jego zdaniem moment pomiaru niczego nie zmienia i niczego nie redukuje. Everett opisał wszechświat jako jeden układ opisany jedną funkcją. Każdy stan superpozycji jest tak samo realny, z tym, że zachodzi w równoległym wszechświecie. Układ kwantowy tak naprawdę o niczym nie decyduje. Wszystko, co może się zdarzyć, zdarza się na pewno w którejś z odnóg rzeczywistości. Na każdym skrzyżowaniu, gdzie duże codzienne rzeczy wchodzą w interakcję z układem kwantowym, oś czasu historii rozdziela się i obie możliwości mają miejsce na różnych alternatywnych gałęziach. Wieloświat byłby niczym drzewo, które rozgałęzia się w nieskończoność. Za każdym rozgałęzieniem powstawałby równoległy wszechświat. Co chwila powstają w tej przestrzeni nowe wszechświaty. Na przykład, gdy dana cząsteczka może poruszyć się kilkoma drogami, wtedy powstaje tyle nowych wszechświatów, ile jest możliwych dróg. Niemal za każdym razem, gdy cząstki subatomowe wchodzą w interakcję ze sobą lub z czymkolwiek innym w dowolnym miejscu we wszechświecie, istnieje wiele możliwych wyników, co oznacza wiele rozgałęzień w historii. We wszechświatach równoległych może istnieć nieskończona ilość kopii nas samych, które robią dokładnie to samo co my, albo też ich historia życia przebiega zupełnie inaczej niż nasza.
Całą sprawę ciekawie i przystępnie opisał kosmolog Sean Carroll w zeszłorocznej książce Coś głęboko ukrytego, kwantowe światy i pojawienie się czasoprzestrzeni. Carroll wskazuje, że w bardzo uproszczonym opisie mamy elektron, cząstkę elementarną, który może się obracać. Kiedy mierzymy spin, otrzymujemy tylko dwie możliwe odpowiedzi. Albo kręci się zgodnie z ruchem wskazówek zegara, albo przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Mechanika kwantowa mówi nam, że kiedy się na niego nie patrzy, elektron jest w superpozycji obu ruchów. Kiedy na niego spojrzymy, załamuje się, aby być w jednym lub drugim. Hugh Everett zaznaczył, że to niesprawiedliwe, ponieważ nie traktujemy samego obserwatora jako układu mechaniki kwantowej. Jeśli elektrony mogą być w superpozycji, to ludzie również mogą być w superpozycji. A zadajmy więc zasadne pytanie o to, co się dzieje z obserwatorem kwantowym, kiedy patrzy na elektron. Otóż obserwator zostaje splątany z tym elektronem, przez co powstaje jeden wszechświat, jedna kopia rzeczywistości fizycznej, w której jest elektron wirujący zgodnie z ruchem wskazówek zegara i to właśnie zobaczył obserwator, oraz kolejna kopia, w której jest elektron wirujący w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara i to właśnie zobaczył obserwator. Doszło zatem do rozdzielenia wszechświata na dwa wszechświaty. Poprzez dokonanie pomiaru sprawdzamy, do którego wszechświata trafiliśmy. Powracając do przykładu z kotem Schrödingera, klasyczna interpretacja zakładała, że przed pomiarem kot ma dwa stany, jednocześnie żyje, jak i nie żyje, po czym w trakcie pomiaru przybiera tylko jeden stan, podczas gdy drugi stan zanika. W ujęciu Everetta dochodzi do rozszczepienia wszechświata na dwa wszechświaty. W naszym kot żyje, a w drugim nie żyje lub też na odwrót. Sean Carroll zaznacza, że w każdej chwili mają miejsce takie zdarzenia mechaniki kwantowej, w których jakiś mały układ kwantowy zostaje splątany z szerszym światem wokół niego, przez co powstają liczne kopie wszechświata. Wyobraźmy sobie na przykład, że tuż przed pomiarem spinu ustalamy, że jeśli będzie zgodny z ruchem wskazówek zegara, to zamówimy pizzę, a jeśli będzie przeciwny, to zamówimy sushi. Podczas pomiaru wszechświat się rozdziela i w jednym wszechświecie zjedliśmy pizzę, a w drugim zjedliśmy sushi. Następnie możemy mieć zupełnie inne życie w obu światach. Sean Carroll podkreśla, że nie wiadomo, czy istniałoby nieskończenie wiele, czy też skończenie wiele wszechświatów, natomiast ich liczba byłaby niewiarygodnie duża. Jak zaznacza, w typowym ludzkim ciele zachodzi około 5000 radioaktywnych rozpadów na sekundę. Każdy z tych radioaktywnych rozpadów rozgałęzia wszechświat na wiele kopii, jedną tam, gdzie rozpad nastąpił, a drugą tam, gdzie nie nastąpił.
Carroll podkreśla, że niestety nigdy nie moglibyśmy skomunikować się z naszą kopią z równoległego wszechświata. Oba wszechświaty są od siebie oddzielone, a interakcja jest niemożliwa. Moglibyśmy się tylko zastanawiać, jak życie potoczyłoby się dla naszej kopii w innym wszechświecie. Istniałoby zatem niewyobrażalnie dużo naszych kopii toczących kompletnie inne życie. Istniałoby także niezwykle dużo kompletnie innych wszechświatów, w których wydarzyła się zupełnie inna historia w skali galaktycznej, planetarnej czy ludzkiej. Jak wskazuje Sean Carroll, istnieje nawet aplikacja Universe Splitter na iPhony, która pozwala nam dokonać podziału wszechświata. Powiedzmy, że musisz podjąć trudną decyzję w swoim życiu. Po prostu wpisujesz obie możliwe akcje w aplikacji z chęcią ich wykonania po otrzymaniu rezultatu. Następnie aplikacja aktywuje przez internet zdalne urządzenie kwantowe w Szwajcarii, które wysyła pojedynczy foton w stan kwantowy albo albo. Jednak zgodnie z tą koncepcją kwantową foton będzie w rzeczywistości w stanie oba, ale w oddzielnych wszechświatach. W ciągu kilku sekund aplikacja poinformuje cię, w którym z tych dwóch wszechświatów się znajdujesz, a podejmując różne działania w każdym z nich spowoduje, że te wcześniej identyczne wszechświaty się rozejdą. Z czasem coraz więcej fizyków zaczęło być zwolennikami interpretacji Everetta. Dziś są nimi dziesiątki słynnych fizyków i kosmologów, takich jak na przykład David Deutsch, Max Tegmark czy Sean Carroll. Trzeba przyznać, że jest to jedna z najciekawszych interpretacji mechaniki kwantowej, która zdecydowanie działa na naszą wyobraźnię. Zapraszam do rozdzielania wszechświatów oraz do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.